Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Rodzie Smoka, na razie jedynym spin-offie legendarnego serialu, jakim jest Gra o Tron, na podstawie książek George'a R R Martina. W dalszej części tego materiału będą spoilery dotyczące trochę Gry o Tron i trochę pierwszego odcinka Rodu Smoka, tak więc jeżeli jeszcze nie oglądałeś, to czym prędzej wbijaj na H B O Max, obejrzyj odcinek, a później sobie chwilę pogadamy, czy Ród Smoka jest godnym następcą Gry o Tron. No i tutaj od razu szybka odpowiedź: i tak, i nie. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, porównując jeden dopiero odcinek do całych ośmiu sezonów. Mieliśmy naprawdę kilka ładnych lat, aby zaznajomić się z mitologią Gry o Tron. Większość z nas, kiedy nie czytała książek Martina, po Grze o Tron mogła się z nimi zaznajomić, a powiem wam, że nie są to chude książki, chude, nie są to cienkie książki. Jest to naprawdę kilkaset ładnych stron czytania. Porówny-, porównujemy je do jednego na razie odcinka. Na razie nie wiemy, czy będzie drugi sezon. Ród Smoka ma na razie zaplanowanych dziesięć odcinków, tak więc na razie oficjalnie jest to osiem sezonów, gdzie mieliśmy czas to przetrawić, kontra jeden sezon, w którym widzieliśmy tylko jeden odcinek. Ale i tak mimo tego postaramy się tutaj, czy ja bardziej postaram się odpowiedzieć na to pytanie, czy Ród Smoka jest naprawdę godnym następcą Gry o Tron, albo czy może dorównywać. I tutaj przez Grę o Tron mam na myśli pierwsze, powiedzmy, siedem sezonów. Ósmy na razie wymazujemy z pamięci, bo to trzeba od-, zapomnieć. Po prostu ósmy sezon Gry o Tron się nie dział. Mimo że się dział, no bo wydarzyły się tam naprawdę interesujące rzeczy, to wszyscy fani Gry o Tron chcą zapomnieć, czym był ósmy sezon. I tak naprawdę byłoby fajnie, gdyby H B O nagrało ósmy sezon jeszcze raz, tylko że tym razem porządnie. Zapraszam do materiału. Na początku chcę zaznaczyć, że twórcy odpowiedzialni za zniszczenie Gry o Tron, czyli David Benioff i D B Weiss, nie są związani z serialem Ród Smoka, a to jest wielki plus. No bo wiecie, szkoda byłoby zniszczyć kolejny serial, który naprawdę zapowiada się dosyć spoko, bazując, jeszcze raz to powtórzę, na jednym tylko odcinku. Kolejnym ogromnym plusem jest zaangażowanie twórcy książek, na podstawie których, e, nagrana została Gra o Tron i Ród Smoka, czyli George'a R R Martina. W serialu wymieniony jest jako, e, co-creator, czyli współtwórca, i executive producer, czyli producent wykonawczy serialu. Tak więc trzyma swoją łapę na tym, co wydarzy się w Rodzie Smoka i to jest bardzo dobrze.
George Martin również związany był z Grą o Tron, jednak im więcej sezonów powstało, tym mniej zaangażowany był w ten serial i to było widać. Pierwsze sezony były naprawdę świetne, a im dalej w las, tym więcej drzew, czyli im bardziej zbliżaliśmy się do finału ósmego sezonu, tym było po prostu gorzej. Historia rodu smoków dzieje się około dwieście lat przed Daenerys Targaryen, czyli przed wydarzeniami z Gry o Tron. Dokładnie chyba są to sto siedemdziesiąt dwa lata przed Daenerys. Co za tym idzie? Znane postaci i lubiane postaci z Gry o Tron prawdopodobnie się nie po-, Czemu prawdopodobnie? Na pewno się nie pojawią, bo dzieli ich prawie dwieście lat różnicy. W Grze o Tron bardzo często wspominano o szalonym królu, Mad King. Daenerys Targaryen stała się szaloną królową. Niestety w rodzie smoka również nie powinniśmy raczej dostać szalonego króla, ponieważ dzieli ich około sto pięćdziesiąt lat. Ale hej, wszystko jest możliwe, prawda? No okej, skoro nie będzie żadnych znanych z Gry o Tron postaci, no to tak naprawdę o kim jest ten serial? Kogo historię będziemy śledzili? No i oczywiście, tak jak sam tytuł wskazuje, Ród Smoka, będziemy śledzić historię rodziny Targaryenów. Mam nadzieję, że dobrze ją odmieniłem, która zawitała do Westeros. I tak w pierwszym odcinku poznajemy zasiadającego na tronie króla Viserysa pierwszego Targaryena, jego córkę księżniczkę Rhaenyrę i jego brata księcia Daemona. Oprócz tego poznajemy całe mnóstwo pobocznych i drugoplanowych postaci, które mogą, ale nie muszą zginąć w-, jeszcze w pierwszym sezonie, jak na przykład Lady Alicent Hightower, czyli prawą rękę księżniczki. Do tego poznajemy jej ojca, Sir Otto Hightowera, który jest takim Littlefingerem Gry o Tron. Coś czuję, że on będzie tam ostro knuł, żeby zasiąść na tronie, albo żeby przynajmniej być gdzieś przy władzy. Tak więc patrzcie na tą postać, wydaje mi się, że przez jego knucia i przez jego jakieś szemrane plany będzie mnóstwo śmierci, przynajmniej tak mi się wydaje. Już od pierwszego odcinka Ród Smoka pokazuje nam, że to nie są w ogóle żadne przelewki, zabijając królową i jednodniowego księcia, a król Viserys pierwszy Targaryen również umrze, wydaje mi się, że jeszcze w pierwszym sezonie. No i tutaj twórcy walnęli nas z grubej rury w pierwszym odcinku, zabijając praktycznie główne postacie i następcę tronu, czyli królową i jednodniowego księcia. To pokazuje, że w tym serialu będzie mnóstwo śmierci. No i wydaje mi się, że król Viserys Targaryen pierwszy, czy Viserys pierwszy Targaryen również zginie jeszcze w pierwszym sezonie. A to bazuje na podstawie książki. Żelazny tron zrobiony z mieczy w książkach był pokazany jako naprawdę niewygodny do siedzenia i niewygodny do klęczenia przed nim. I to jest naprawdę fajnie pokazane w Rodzie Smoka. Widzieliśmy, jak Viserys pierwszy Targaryen przecina się gdzieś o ostrze jakieś wystające z tego tronu. W książkach przez przypadek uciął sobie tak mocno rękę, że stracił dwa palce. Tak więc to jest taki foreshadowing, to jest takie pokazanie nam jego przyszłości, bo tak naprawdę ród smoka zaczyna się po jego śmierci. Żelazny tron powoli osłabia i infekuje króla, który wydaje mi się, że niedługo zginie. W książkach dwa lata po śmierci króla Viserysa pierwszego Targaryena rozpoczyna się wielka bitwa, czyli Taniec smoków. I wydaje mi się, że to będzie właśnie konkluzja pierwszego sezonu Rodu Smoków, a w drugim sezonie, no bo nie oszukujmy się, mimo że nie ma jeszcze zielonego światła, to i tak powstanie. Spin-offy Gry o Tron będą cieszyły się wielkim powodzeniem. Zapamiętajcie moje słowa, tak na pewno będzie. O ile twórcy ósmego sezonu Gry o Tron nie będą maczali w tym serialu czy innych spin-offach swoich paluchów. Taniec smoków to wojna domowa i rozpad królestwa Targaryenów, tak więc oczekujmy naprawdę mnóstwa śmierci. No właśnie, wspominając o śmierci i krwi, Sara Hess, czyli producentka serialu, obiecuje, że będzie tam mnóstwo śmierci, mnóstwo krwi i mnóstwo tak zwanego seksu. Ale, tak jak powiedziała, nie będzie to pokazane tak jak w Grze o Tron. Będzie to bardzo mocno stonowane, tak aby ten serial nadawał się jeszcze do oglądania. I oczywiście tutaj nie narzekam na Grę o Tron, no bo spoko się to oglądało, ale tutaj będzie to naprawdę mocno stonowane. I to dobrze dla Matta Smitha, czyli księcia demona, który był bardzo zszokowany ilością scen seksu, w których musiał wystąpić. I powiem wam, że obawiał się do tego stopnia, że chciał opuścić serial. Po prostu nie chciał w nim grać ze względu na te wszystkie sceny. Ale jak Sara Hess, czyli producentka serialu, powiedziała, będzie to bardziej stonowane, mimo że tego naprawdę będzie sporo. No i mimo że scen seksu czy scen erotycznych, specjalnie mówię przez G, było dosyć mało, to śmierci było naprawdę mnóstwo. Zaczynając od królowej i jednodniowego księcia, poprzez turniej, w którym demon po prostu rozwalił kilku wrogów, po bitwy, które rozgrywały się na tym turnieju z okazji narodzin nowego następcy tronu. Tam było naprawdę krwawo. A to był dopiero pierwszy odcinek, to był taki wstęp. Tak więc naprawdę oczekujmy mnóstwa śmierci, mnóstwa seksu i krwi. Tak więc, e, no, będzie dobrze. No właśnie, ale zatrzymując się jeszcze przy samym tytule, Ród Smoków. Co ze smokami? George R R Martin obiecuje, że w tym serialu pojawi się mniej więcej siedemnaście smoków. No a jak wiecie, w Grze o Tron smoki cieszyły się chyba największą popularnością. Daenerys Targaryen, kiedy dostała te trzy smoki, dwa z których zginęły, Albo trzy. Jeden został zmieniony w tego niebieskiego lodowego smoka, drugi został zabity strzałą, a co było z trzecim nie pamiętam. Możecie mi przypomnieć w komentarzach, co się stało z trzecim smokiem. Bo tam Złota Flota zabiła jednego, jeden przejął um, ten mroźny król, a trzeci? Nie pamiętam. Chyba żyje w takim razie, skoro nie pamiętam. W każdym razie w rodzie smoków, jak sama nazwa serialu wskazuje, będzie mnóstwo smoków. I tak jak powiedziałem, George R R Martin obiecał, że będzie przynajmniej siedemnaście smoków. W serialu dowiedzieliśmy się, że Targaryenowie mają w tym momencie w posiadaniu dziesięć smoków. Tak więc zobaczymy jeszcze dodatkowe siedem, mimo że i tak nie widzieliśmy wszystkich dziesięciu w pierwszym odcinku, ale to się oczywiście zmieni, mam nadzieję przynajmniej. No i tak jak wspomniałem, w Grze o Tron bardzo czekałem na kolejną po prostu scenę ze smokami, bardzo czekałem na jakieś wątki z Targaryenami, bo według mnie były najciekawsze i bardzo się cieszę, że Ród Smoka powstał, skupiający się wyłącznie na smokach i Targaryenach, dlatego mi ten serial bardzo się podoba. Mam nadzieję, że będzie tutaj mnóstwo krwi, mnóstwo śmierci, mnóstwo seksu i mnóstwo smoków, a jak na razie dostaję to, co chcę. Ale tak jak mówię, bazuję tutaj tylko na jednym, jedynym odcinku i to pierwszym z pierwszego sezonu. Wydaje mi się, że Ród Smoka to godny następca Gry o Tron. Zobaczymy, jak będzie później, zobaczymy, jak będzie w drugim, trzecim, czwartym i tak dalej sezonie. Jak na razie jest naprawdę spoko. Daj mi znać w komentarzach, czy oglądałeś już pierwszy odcinek Rodu Smoka, który dostępny jest na H B O Max, a drugi odcinek będzie dostępny już w tą niedzielę, zależy oczywiście kiedy oglądasz ten materiał, dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W sekcji poniżej zostaw mi swoją opinię na temat tego serialu. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym materiale. Na razie.